Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie na ogłoszeniu wyników drugiej edycji konkursu na okładkę książki uszlachetnioną w technologii 3D Touch. Nazywam się Joanna Zielińska, jestem kierownikiem działu marketingu w drukarni TOTEM.com.pl i jednocześnie pełnię funkcję sekretarza konkursu. Razem ze mną są pan Lech Majewski, profesor Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie, kierownik Katedry Komunikacji Wizualnej, juror konkursu. Witamy serdecznie.
Witam.
Są także panowie Michał Rejnowski, prezes drukarni Totem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I jest Mateusz Woźniak, dyrektor działu rozwiązań produkcyjnych w firmie Konica Minolta, która jest współorganizatorem konkursu Totemu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę Państwa, zanim przejdziemy do krótkiego podsumowania konkursu i ogłoszenia wyników, chciałabym oddać głos panu profesorowi Majewskiemu, który opowie nam o specyfice projektowania okładek książek, w tym o wykorzystaniu technologii w projektowaniu graficznym. Proszę o głos.
To jest sprawa dość trudna, mówienie o czymś takim, ponieważ jak Państwo wiecie i my wiemy, wielu profesjonalistów brało udział w naszym konkursie. Konkurs jest, można powiedzieć, bardzo interesujący z paru powodów. Po pierwsze powiedzmy sobie, co to jest okładka. Okładka jest to zapowiedź, prawda, książki, pierwsze takie zetknięcie się wizualne w księgarni czy na forach, prawda, promocyjnych i zachęcenie do zakupienia tej książki. Książka musi spełniać dwie funkcje. Pierwsze, opowiadać mniej więcej o zawartym materiale, a po drugie musi się wyróżniać wśród innych okładek. I dlatego pojawienie się w ogóle technologii cyfrowej, tu jest wielki, wielki ukłon, prawda, dla wydawnictwa Totem oraz dla firmy Konica Minolta, że zorganizowały taki konkurs, który jest taką świadomością Nieznaną jeszcze dla większości grafików, projektantów, ponieważ utartymi torami no, jest to realizowane drukiem płaskim, bez żadnych dodatkowych efektów. Natomiast efekty, jakie dzięki tej technologii można zastosować, są po prostu rewelacyjne i zmieniają absolutnie o 100%, prawda, wartość okładki. Ten konkurs wykazał właśnie tego rodzaju rozwiązania, które nie nazywamy uszlachetnianiem, tylko nazywamy nową formą rozwoju w ogóle projektowania graficznego, ponieważ uwzględnić musimy technologię. I często te technologie są jakby wiodące w całym projektowaniu graficznym, prawda, że jeśli używamy lakier 3D, to on może być już samym tylko elementem no, graficznym, prawda? Nie trzeba po prostu nakładać na gotową pracę. Zresztą tak mniej więcej tak ten konkurs przebiegał i wiele takich okładek było w ten sposób robionych. <clears throat> Sztuka projektowania okładek jest strasznie trudna, wbrew pozorom, ponieważ ona trochę tak działa jak plakat, prawda? Czyli musi krzyknąć i powiedzieć, no, kupcie mnie, prawda? Kupcie tę książkę. Oczywiście są tytuły, które są bardzo znane, ale są tytuły, które są mniej znane. I jeśli Państwo pójdziecie do księgarni i zobaczycie, że oprócz takiego zwykłego drukowania jeszcze jest drukowanie, które ma zawarte te wszystkie nowe technologie, prawda? Nowe technologie użyte we właściwy sposób, to taką książkę się bardzo przyjemnie bierze do ręki. Ja pamiętam, że wiele, wiele lat temu żeśmy zawsze zazdrościli niektórym krajom, jak chociażby Japonii, czy technologiom niemieckim, które mogły stosować różne techniki, prawda? Jeszcze przed czasów właśnie tej technologii cyfrowej to były różnego rodzaju tłoczenia, to były drukowanie serigraficzne, to były po prostu naklejane nawet dodatkowe różne elementy. I teraz się okazało, że to wszystko mamy. I drukarnia Totem akurat posiada cały wachlarz technologii, których nawet wcześniej nie było. I to jest w ogóle fantastyczne. Prawda? Bo jeśli ktoś sobie wymyśli, że pojawić się ma na środku hologram, prawda? Co kiedyś było w ogóle po pierwsze niemożliwe, po drugie piekielnie drogie, to tutaj jest to zwykłą technologią. Także <clears throat> trudno jest mówić w ogóle o zasadach projektowania okładek, bo to jest sztuka no, dość trudna, A na przykładzie tego konkursu widać, że wiele osób po prostu świetnie sobie w tym radzi. Tym bardziej, że tu różnego rodzaju tematy były, bo i tematy książek dla dorosłych, książek dla dzieci, książek dla młodzieży, no, książek nawet związanych z tym rokiem Lema, który w tym roku obchodzimy. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, po występie profesora Majewskiego pozostaje mi serdecznie podziękować za udział w naszym konkursie, za liczne pytania i przede wszystkim za nadesłane projekty. Dla przypomnienia, przedmiotem konkursu, który zorganizowaliśmy wspólnie z firmami Konica Minolta, dostawcą technologii do uszlachetnień, oraz PC Print, dostawcą folii metalizowanych, było wykonanie pracy graficznej w formie okładki dowolnej książki z zastosowaniem uszlachetnień druku przy użyciu maszyny MGI Jet Varnish w technologii 3D Touch. To cyfrowa technologia dostępna w naszej drukarni, która pozwala uszlachetniać okładki metalizowanymi foliami i lakierami, w tym lakierem 3D, dzięki któremu uzyskujemy nowy, sensoryczny wymiar doznań w obcowaniu z książką. Elementy graficzne powleczone lakierem stają się wypukłe i wyczuwalne pod palcami. W tym roku na konkurs wpłynęło 60 prac, z czego 58 zakwalifikowało się do oceny. Poziom prac był niezwykle wysoki. Projekty, które otrzymaliśmy, utwierdzają nas w przekonaniu, że okładki książek mogą być prawdziwymi, małymi dziełami sztuki. Połączenie wyrafinowanej lub z drugiej strony niezwykle prostej grafiki z technologią 3D Touch daje zaskakujące i zachwycające efekty. Umiejętne zastosowanie technologii pozwala nadać okładce nowe znaczenia, wydobyć ukryte sensy, wzmocnić przekaz, zbudować nastrój. Cieszymy się, że nasza drukarnia pomaga wydawcom w uzyskaniu tych efektów. Cieszymy się także, że graficy i projektanci okładek oraz coraz odważniej sięgają po nową technologię, która pozwala uzyskać efekty dotąd nieosiągalne przy zastosowaniu tradycyjnych metod. Oddaję głos Mateuszowi Woźniakowi z firmy Konica Minolta.
Dziękuję bardzo. Z perspektywy Konica Minolta technologia jest zdecydowanie najważniejsza. Ja się cieszę, że technologia była odmieniana do tej pory przez wszystkie przypadki i że to na fundamencie technologii powstał sam konkurs, ale sama technologia jeszcze nic nie znaczy. Najistotniejsze jest połączenie tej technologii z warsztatem artystycznym i w ogóle z procesem kreacji. I to w gruncie rzeczy daje efekt, który mogliśmy oglądać podczas tego konkursu, ale również poprzedniego. Ja się bardzo cieszę, że bierzemy w tym udział, że nadajemy tej technologii nowy wymiar, że dzięki takim przedsięwzięciom jak ten konkurs tworzymy nowe aplikacje, nowe wykorzystanie tej technologii, a z technologią się doświadcza. Jak powiedział pan profesor, ta sama technologia jest tworzywem, na podstawie której tworzy się okładki książki, jak w tym przypadku. Dzięki tej technologii książka dostaje nowe wymiary, a na poziomie estetycznym, a na poziomie artystycznym, technicznym, ale to, co jest, myślę, ważne dla wszystkich uczestników rynku książki, to jest ta warstwa, nowa warstwa komercyjna, nowa warstwa nie tyle drukowania, co sensoryki, którą możemy uzyskać za pomocą nowej technologii, którą promuje firma Totem 3D Touch. Podnosi to wartość wizualną, ale wartość właśnie tą dotykową, gdzie w pewnych momentach możemy traktować książkę jako obiekt i to też nadaje nowy wymiar produktom, z którymi mamy na co dzień do czynienia. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, przechodzimy teraz do głównej części naszego dzisiejszego spotkania, ogłoszenia wyników. Zanim to jednak nastąpi, chciałabym przedstawić jury, które obradowało w minionym tygodniu. Prace konkursowe oceniali Maria Magdalena Kurpik, historyk plakatu i wykładowca akademicki, Lech Majewski, kierownik Katedry Komunikacji Wizualnej Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie, Andrzej Palacz, redaktor naczelny magazynu Wydawca i portalu wydawca.com.pl, wykładowca podyplomowych studiów polityki wydawniczej i księgarstwa, Georgi Pietraszwili, kierownik Zakładu Technologii Poligraficznych Politechniki Warszawskiej, Michał Rejnowski, przedstawiciel Totemu, Tomasz Skonieczny, przedstawiciel współorganizatora, czyli firmy PC Print, dostawcy folii metalizowanych, Mateusz Woźniak, przedstawiciel firmy Konica Minolta. Jury, zgodnie z regulaminem, przyznało 5 wyróżnień oraz 3 nagrody. Przypomnijmy, że nagroda główna to 5000 zł, nagroda drugiego miejsca to 3000 zł, a nagroda trzeciego miejsca to 2000 zł. Każde z wyróżnień opiewa na kwotę 1000 zł, są to wyróżnienia równorzędne. Wyróżnione i nagrodzone prace przedstawi Państwu Michał Rejnowski.
Drodzy uczestnicy konkursu na okładkę książki przygotowaną z użyciem technologii 3D Touch. Zaczynamy od wyróżnień. Otrzymują je Tomasz Barczyk za pracę pod tytułem Punkt i linia, a płaszczyzna. Grzegorz Japoł za pracę Stary człowiek i morze. Magdalena Szamocka za pracę Miasto Ślepców. Robert Widomski za pracę Sztuka kochania oraz Marta Withen za The Secret Life of Salvador Dali.
Według oceny jury wszystkie wyróżnione prace cechuje twórcze podejście do technologii 3D Touch i niezwykle kreatywne wykorzystanie jej w projektach. Technologia przestaje być tylko dodatkiem do projektów, ale staje się ich integralną częścią, budując nowe wymiary zarówno na płaszczyźnie interpretacyjnej, stylistycznej, jak i czysto wizualnej.
A teraz czas na nagrody główne. Trzy nagrody główne. Trzecie miejsce i nagrodę w wysokości 2000 zł zdobywa Beata Grochowska za pracę Soul Bus, monografia artysty.
Uzasadnienie jury. Za wyważony, doskonały projekt graficzny, świetnie komunikujący treść książki i umiejętne zastosowanie technologii dopełniającej przekaz stylistycznie i treściowo.
Drugie miejsce i nagrodę w wysokości 3000 zł zdobywa Jakub Litwornia za pracę Mesjasz Diuny.
Uzasadnienie jury. Za inteligentne, oszczędne wykorzystanie folii i lakieru 3D, które dają efekt przemyślanego i wyważonego umiaru w zastosowaniu technologii, dzięki której projekt uzyskuje nową jakość i nowe wymiary interpretacyjne.
A teraz czas na pierwsze miejsce. A więc pierwsze miejsce i nagrodę w wysokości 5000 zł zdobywa Antonina Janus-Szybis za pracę Solaris.
Uzasadnienie jury. Za niezwykle ciekawe, nowoczesne, a zarazem proste rozwiązanie graficzne, harmonijnie współgrające z treścią książki, wzmocnione użyciem technologii 3D Touch, co prowadzi do uzyskania wrażenia przestrzenności i w efekcie gwarantuje wyróżnienie okładki na księgarskiej półce.
Serdecznie wszystkim gratulujemy.
A my prosimy jeszcze pana profesora Majewskiego o dwa zdania podsumowania tegorocznego konkursu.
Proszę Państwa, mieliśmy straszny problem z wyborem nagrodzonych prac, ponieważ bardzo dużo było naprawdę na bardzo wysokim poziomie. To, co Państwo widzieliście, to jest oczywiście tylko fragment. Cieszyliśmy się naprawdę, przeglądając te wszystkie prace. Świadomość użycia, wykorzystania nowych technologii. Nie nazwaliśmy tego, mimo że to tak powszechnie jest nazywane uszlachetnianiem. Raczej nazywamy to wykorzystaniem technologii. To jest właściwie bardzo ważne.
I wcale nie chodzi o to, że musi być strasznie dużo tego wszystkiego. To umiejętność wykorzystania technologii, umiejętność wykorzystania wszelkich elementów graficznych, a tym bardziej w połączeniu z technologią, jest rzeczą właściwie najważniejszą. I jeśli Państwo przyjrzycie się pierwszej nagrodzie i drugiej nagrodzie, zobaczcie, że pierwsza nagroda jest w całości prawie zbudowana za pomocą nowych technologii, ale to genialnie po prostu pasuje do Solaris Lema. Natomiast druga nagroda jest bardzo skromnie potaktowana graficznie z wykorzystaniem tylko takich delikatnych punkcików, które świecą w pewnym momencie i to jest szokujące. To wcale nie chodzi o to, że musimy raptem wszystko, cokolwiek jest w drukarni, wylać. No bo druga sprawa, to też kosztuje, prawda? Nie chodzi o to, żeby po prostu puścić z torbami wydawcę, tylko żeby po prostu idealnie to umieć wykorzystać. I to, co się w tej chwili dzieje w drukarni Totem współpracującej z Koniką Minoltą, których panów tutaj widzicie, to jest właśnie taki nowy powiew, nowa zachęta do umiejętnego wykorzystywania. To nie znaczy, że trzeba całą książkę drukować w ogóle w drukarni, ponieważ każdy z wydawców wie, prawda, że kalkulacja jest właściwie podstawowa, ale umiejętność łączenia, prawda, produktów powstałych w drukarni Totem z innego rodzaju drukami jest po prostu jak najbardziej uzasadniona. Jeśli chcemy, żeby nasze projekty były jeszcze ciekawsze, żeby więcej klientów kupowało te, no to tylko drzwiami i oknami trzeba zasuwać do drukarni Totem. Gratuluję w ogóle, panie prezesie, panie dyrektorze, w ogóle podjęcia tej inicjatywy. To jest bardzo cenne, ponieważ to nie jest tak prosto dowiedzieć się, prawda, jakiego rodzaju technologie są, prawda. Ja swoim studentom coś tłumaczę, ale w tym momencie dopiero jak pokazałem im katalog, to powiedzieli, aha, to już takie technologie są. Bo czasami się pójdzie do księgarni, sam tak miałem, się zastanawiałem, gdzie oni to zrobili, gdzie oni to zdobyli. A no właśnie, to jest ta nowa sytuacja, która będzie się bardzo rozwijała, prawda? Prawdopodobnie i ceny będą spadały, bo możliwe, że jak się pandemia skończy, to znowu produkcja różnego rodzaju komponentów ruszy. Ale to, co bym powiedział na koniec, to grafik jest od tego, żeby jak najlepiej zrealizować projekt, który ma trafić do jak największej ilości klientów. I wsparcie drukarni Totem jest tutaj takim, można powiedzieć, bardzo mocnym punktem. Gratuluję tego podjęcia tej inicjatywy takiej popularyzatorskiej.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Szanowni Państwo, jeszcze raz serdecznie gratulujemy wszystkim nagrodzonym i wyróżnionym. Bardzo dziękujemy wszystkim uczestnikom naszego konkursu. Już dziś zapraszamy do kolejnej edycji. Z wszystkimi nagrodzonymi i wyróżnionymi skontaktujemy się indywidualnie w celu przekazania nagród. Natomiast Państwu już dziękujemy za udział w naszej transmisji. Informujemy, że wyniki konkursu będą opublikowane na stronie Totemu oraz na stronach organizatorów, współorganizatorów naszego konkursu, czyli na stronie firmy Konica Minolta i na stronie firmy PC Print, a także w portalu wydawca.com.pl, który jest patronem medialnym naszego konkursu. Dziękujemy jeszcze raz. Do widzenia, do zobaczenia.